Cześć drodzy widzowie! Zanim zaczniemy dzisiejszą rozmowę, chciałbym Was prosić o jedno. Jeśli wartość tego, co mówię, rezonuje z Wami, kliknijcie proszę subskrybuj, dzwoneczek obok, dajcie komentarz, łapkę w górę, bo dzięki temu nie przegapicie żadnego z naszych filmów, a te Wasze łapki i komentarze w górę pomagać mi będą tworzyć jeszcze lepsze treści. Ale teraz zanurzmy się w tajniki systematyczności, bo taki jest dzisiaj temat odcinka i ogólnie temat tego okresu dwutygodniowego, czyli kolejnych dziesięciu odcinków, to będzie systematyczność, zaangażowanie, wytrwałość, które są bardzo istotnymi aspektami. Jeśli poza realizowaniem się w pasji dołożymy sobie jakiś cel, że jak w moim przypadku bieganie i rower są pasjami, gdzie mogę iść w każdym momencie, o każdej porze dnia i nocy. Natomiast jeśli chcemy już zrobić jakiś plan, jak poprzedni plan złamanie godziny czterdzieści w półmaratonie, czy teraz duatlon, czy moje kolejne plany, no to systematyczność, zaangażowanie i wytrwałość są bardzo w tym potrzebne, a nawet nie boję się powiedzieć, że bez tego mógłbym nie osiągnąć swoich celów. Ale koniec wstępu, przechodzimy do pierwszej części. Zacznijmy od podstaw. Odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest systematyczność. A więc systematyczność to nie tylko konsekwencja w działaniu, to także umiejętność realizacji zadań w odpowiednim rytmie i okresie. To takie małe kroki, które podejmujemy każdego dnia, by zbliżyć się do naszych marzeń i celów. To nie tylko chęć osiągnięcia czegoś, ale przede wszystkim konkretna aktywność, regularność i konsekwencja w dążeniu do wyznaczonego kierunku. Wyobraźcie sobie, że marzycie o czymś, jak załóżmy, nie wiem, nauczyć się grać na gitarze. I teraz wyobraźcie sobie dwie osoby. Wyobraźcie sobie Janka, który każdego dnia poświęca dziesięć minut na ćwiczenie akordów i wyobraźcie sobie Anię, która co miesiąc spędza kilka godzin z gitarą, a potem zapomina o niej na kolejne tygodnie. Odpowiedzcie na pytanie, która z nich będzie robiła szybsze postępy. Jestem pewien, że zgadliście. Janek, który dzięki systematyczności każdego dnia powolutku staje się lepszy. Nawet jeśli poświęca na to dosłownie chwilę każdego dnia. Bo systematyczność to jest klucz do sukcesu w każdej dziedzinie. To nie chodzi o to, by pracować nad czymś dzień i noc, ale raczej o to, by robić to regularnie, nawet jeśli są to małe kroki. A dlaczego? Ponieważ małe kroki sumują się, tworząc wielkie osiągnięcia. Nie zapominajcie też, że systematyczność pomaga w budowaniu nawyków. Kiedy coś robimy regularnie, nasz mózg zaczyna traktować to jako rutynę, co sprawia, że z czasem staje się to dla nas łatwiejsze i bardziej naturalne. Podsumowując, jeśli chcecie osiągnąć sukces w czymkolwiek, czy to w nauce języka, czy grze na instrumencie, czy bieganiu maratonów, kluczem jest tutaj systematyczność. Dzięki niej możemy osiągnąć o wiele więcej, niż nam się wydaje. Kochani, zapraszam Was teraz do części sportowej, w której jak zwykle będzie się dużo działo. Siemanko. Nowy tydzień, poniedziałek, część sportowa. Cały dzień był tak zawalony robotą, że po prostu dopiero teraz mam możliwość, żeby wyskoczyć na trening, żeby dołożyć kolejną cegiełkę w moim celu, planie, marzeniu. Siłownia jest otwarta do godziny dwudziestej pierwszej, jest godzina dwudziesta pierwsza czternaście. Czy się uda, czy się nie uda, to się okaże. O, jakaś tam sarenka biega. Uda się, uda. A co tu za sarenka biega? <laughs> Jak się biegnie?
Yy, no nie, jestem dobrze dzisiaj.
Okej.
Sprawy kobiece.
Okej, rozumiem. To nie wnikam, to nie wnikam.
Także trzeba zrobić. Trzeba.
Odbębnić.
Tak jest.
A ja mam dzisiaj króciutki, łatwiutki trening. Interwały, więc będą mocne akcenty, ale będzie to tylko dziesięć minut rozbiegania, pięć cztery setek i dziesięć minut schłodzenia, więc myślę, że zamknę się w około trzydziestu pięciu minutach. Biorę się do roboty, bo już późno. Kończy się rozgrzewka. Zaczynają się cztery setki, ale nie do picia. Będzie pięć tych cztery setek, więc łącznie dwa litry. Dzisiaj jest tylko pięć, więc będę chciał biec szybciej niż ostatnio, więc zacznę dwieście metrów na szesnaście na godzinę i kolejne dwieście metrów na siedemnaście na godzinę. Zobaczcie, jak mi to będzie szło. Do roboty. Znowu niewinne cztery setki. I tylko pięć. Ale podkręciłem tempo. Zniszczyłem. Ale to jest radość, którą daje właśnie pasja. Czyli która by nie była godzina, zawsze się wygospodaruje te trzydzieści minut, godzinę, ale dzięki temu układamy sobie całą czaszkę, układamy sobie cały dzień. Problemy, które się nagromadziły w dniu codziennym, albo so-, stają się takie małe, I czysty umysł podpowiada dziesięć możliwości rozwiązania tych problemów. Wcześniej one się wydawały nie do rozwiązania. Albo przestają istnieć. Więc polecam. Koniec, koniec. Nikt mnie nie wyrzucił z siłowni, zaraz bo muzyka leci. Nikt mnie nie wyrzucił z siłowni, trening się udało wykonać. Zawsze znajdzie się te pół godzinki, powtórzę, na swoją pasję. Do zobaczenia w studio w części drugiej oraz trzeciej. Cześć! Witam ponownie, zrelaksowany po treningu, jak to zwykle po jakiejś aktywności fizycznej. Każdy, kto z Was uprawia sport, to wie, o czym mówię. E, witam w części drugiej, w części drugiej, w której odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego warto być systematycznym. Zacznę od tego, że w poprzedniej części mówiliśmy o tym, czym w ogóle jest systematyczność. No a teraz właśnie zastanowimy się nad tym, dlaczego warto być systematycznym, jakie korzyści przynosi nam takie podejście do życia i pracy. Jako pierwsze wymienię konsekwencje. Bo jednym z głównych powodów, dla których warto być systematycznym, jest właśnie konsekwencja w działaniu. Kiedy pracujemy nad czymś regularnie, unikamy pułapki odkładania zadań na potem. Każdy z nas zna chyba uczucie, kiedy to coś, co mogliśmy zrobić już dawno, ciągle wisi nad nami jak miecz. Systematyczność pomaga unikać takich sytuacji, ponieważ zamiast odkładać, działamy tu i teraz. Pomyślcie sobie o studencie, który uczy się do egzaminu. Jeśli zacznie powtarzać materiał systematycznie, tydzień po tygodniu, to w tygodniu egzaminu będzie gotowy i spokojny. Natomiast osoba, która zostawiła wszystko na ostatnią chwilę, czuje stres i presję. Jako drugie podam, że jest to realizacja marzeń, bo bycie systematycznym pozwala nam zbliżyć się do naszych marzeń krok po kroku. Nawet jeśli marzenie wydaje się odległe i trudne do osiągnięcia, to regularne działanie w jego kierunku sprawia, że staje się ono coraz bardziej realne. W tym momencie wyobraźcie sobie, że marzycie o napisaniu książki. Jeśli każdego dnia napiszecie chociażby jedną stronę, to po roku będziecie mieli gotowy materiał na całą powieść. Jako trzecie to stały rozwój. Nie ma nic gorszego niż stagnacja. Dzięki systematyczności nie stoimy w miejscu, ale cały czas się rozwijamy. Każdego dnia uczymy się czegoś nowego, zdobywamy nowe umiejętności, doskonalimy umiejętności, te już zdobyte. Tutaj weźmy za przykład biegacza, który codziennie trenuje. Nawet jeśli początkowo pokonuje krótkie dystanse, z czasem jest w stanie przebiec dłuższą trasę, a jego kondycja cały czas się poprawia. Podsumowując, systematyczność to nie tylko narzędzie do osiągania sukcesu, ale także sposób na lepsze życie. Dzięki systematyczności czujemy, że idziemy do przodu, spełniamy swoje marzenia i cały czas się rozwijamy. Warto więc wprowadzić ją do swojego życia i cieszyć się korzyściami każdego dnia. Do zobaczenia w części trzeciej.
Wiemy już, dlaczego warto być systematycznym i jakie korzyści płyną z tego podejścia do życia. Teraz nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak krok po kroku zbudować nawyk systematyczności, aby stał się on częścią naszej codzienności. Słuchaj, zacznij od małych kroków. Bardzo ważne jest, aby nie przeciążać się na początek. Jeśli chcemy wprowadzić do swojego życia nową aktywność, warto zacząć od czegoś takiego banalnego, prostszego. Jeśli chcesz wprowadzić do swojego życia regularne ćwiczenia, biegania, nie zaczynaj od dwugodzinnych treningów na siłowni albo od biegania dwudziestu kilometrów. Zacznij od krótkiego spaceru, lekkiego biegu czy kilku prostych ćwiczeń w domu. Dzięki temu unikniesz zniechęcenia i takiego szybkiego wypalenia. Po drugie, cele i nagrody. Ustalenie konkretnych celów może być świetną motywacją do działania. Warto sobie je spisać i od czasu do czasu do nich wracać, aby sprawdzać, jakie postępy już osiągnęliśmy. Załóżmy, że twoim celem jest bieganie na dziesięć kilometrów w czasie czterdzieści pięć minut. Możesz ten cel podzielić na mniejsze etapy. Na przykład najpierw bieganie pięciu kilometrów, potem siedmiu, a w końcu osiągniesz swój główny cel. Za każdy osiągnięty etap możesz się nagrodzić, na przykład nowymi butami do biegania. Chociaż jak w takim wypadku to jeśli te cele będą takie krótkie, to za pół roku miałbyś całą szafę wypełnioną butami do biegania, więc może zejdźmy na ziemię, jakieś drobniejsze nagrody. Wracając do tematu, znajdź swojego partnera do działania jako trzecie, bo człowiek jest istotą społeczną, dlatego też działanie w grupie czy w parze może być dużo bardziej motywujące. Jeśli chcesz zacząć biegać, znajdź kogoś, kto podziela twoje zamiłowania do tego sportu. Razem możecie ustalać, czy to trasy biegów, czy wyznaczać sobie jakieś wyzwania, czy nawet startować w jakichś zawodach wspólnie, bo wspólnie łatwiej będzie wam przestrzegać wyznaczonych zasad i wspierać się w trudniejszych chwilach. Budowanie nawyku systematyczności to proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Ważne jest, aby nie zniechęcać się na początek i konsekwentnie dążyć do wyznaczonych celów. Dzięki temu systematyczność stanie się częścią naszej codzienności, przynosząc wiele korzyści w różnych aspektach życia. Pamiętajcie, każdy mały krok w kierunku celu to już jest sukces. Serdecznie Was pozdrawiam, wierzę w Was, jestem pewien, że możecie wszystko, jak mówi filozofia i moja, i tego kanału. Dziękuję za wysłuchanie części trzeciej. Przechodząc do zakończenia dzisiejszego odcinku, powiem w taki sposób. Pamiętajcie, nie ma znaczenia, jak wielkimi krokami podążasz. Ważne, żebyś każdego dnia podążał naprzód. Systematyczność jest jak kompas, który wskazuje drogę do celu i nie pozwala nam zboczyć z wyznaczonej ścieżki. Kochani, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Powtórzę to już dzisiaj drugi raz. Możecie wszystko. Pamiętajcie o tym każdego dnia. Cześć! Dzwoneczek obok. Dzięki temu nie przegapicie żadnego... Ojejku, odbiło mi się jeszcze raz. <laughs> Wasze komentarze i łapki w górę pomagają mi tworzyć... Ej.